Witam wszystkich na naszym webinarze poświęconym praktycznemu podejściu do wdrażania sztucznej inteligencji w organizacjach. Na tym webinarze chcielibyśmy pokazać, jakie decyzje, zarówno infrastrukturalne, jak i operacyjne, warto zaplanować, aby wdrożenie sztucznej inteligencji w organizacji było nie tylko skalowalne i bezpieczne, ale także opłacalne pod kątem biznesowym. Webinar będzie podzielony na dwie części. Mamy dwóch panelistów. W pierwszej części wystąpi Konrad Puchała, zastępca dyrektora technicznego w Advatechu, ale także osoba, która w naszej firmie zajmuje się szeroko pojętymi projektami związanymi właśnie z AI. Konrad opowie nam między innymi o tym, jak przygotować firmę organizacyjnie do wdrożenia i wykorzystania rozwiązań AI z naciskiem na infrastrukturę RAG oraz modele generatywne. Natomiast w drugiej części wystąpi Michał Rumniak, Data Center Sales Executive w firmie Dell, naszym partnerze. I Michał opowie bardziej o podejściu od strony technologicznej do takiego wyzwania, jakim jest wdrożenie sztucznej inteligencji w organizacji. Generalnie celem tego webinaru jest to, aby mogli Państwo uporządkować sobie wiedzę o tym, co jest faktycznie potrzebne, aby rozpocząć proces w ogóle wdrażania sztucznej inteligencji w firmie. Zaprezentujemy również kilka rozwiązań opartych o RAG. Pokażemy warianty infrastrukturalne, które pozwalają skalować projekt AI w organizacji. A także chcielibyśmy, aby zdobyli Państwo wiedzę, jakie wsparcie jest potrzebne w planowaniu kolejnych kroków w strategii wdrażania projektów AI-owych, a także przy budowie roadmapy implementacji takich rozwiązań. Zanim jednak przekażę głos naszym panelistom, chciałbym powiedzieć dosłownie trzy zdania o firmie advatech. Jesteśmy integratorem rozwiązań informatycznych, działamy ponad 27 lat na rynku. Siedzibę mamy we Wrocławiu. Jesteśmy firmą w 100% z polskim kapitałem. Mamy ponad 45 partnerów technologicznych, w tym oczywiście jednym z ważniejszych jest Dell Technologies. Zrealizowaliśmy ponad 3000 projektów, a nasi specjaliści zdają ponad 500 egzaminów i certyfikatów rocznie.
Jesteśmy obecni oczywiście poza centralą we Wrocławiu, także oddziałami w Warszawie, Poznaniu, a także posiadamy biura w Lublinie oraz Gdańsku. Także można powiedzieć, że jesteśmy obecni w całej Polsce. Jeśli chodzi o technologie, z którymi działamy, to oczywiście nie jest to tylko AI, to jest mały wycinek tego, co robimy. Przede wszystkim działamy w projektowaniu i wdrażaniu architektury wysokiej dostępności, integrujemy systemy i usługi IT, wprowadzamy automatyzację oraz systemy ITSM-owe. Zajmujemy się także wirtualizacją i optymalizacją baz danych, rozwiązaniami w zakresie przechowywania i bezpieczeństwa tychże. Oczywiście są też kopie zapasowe i archiwizacja oraz ochrona danych. Ale przejdźmy teraz do najważniejszego tematu, czyli sztucznej inteligencji w organizacji. Konradzie, oddaję Ci ekran i głos.
Okej, dzień dobry Państwu. Ja od razu przełączam się na moją prezentację. Bo tylko tutaj, Oskar, tylko zerknij, czy na pewno jest widoczna. No, Cały ekran udostępniłem.
Jest widoczna. Jest widoczna.
Okej. Zaczniemy od tej części organizacyjnej z lekkim wprowadzeniem do części technologicznej. Michał, myślę, że dalej pociągnie tą część technologiczną, osadzi ją bardziej w konkretach infrastrukturalnych, a my sobie zacznijmy tutaj nieco od tej organizacji. Myślę, że postaram się to jakoś w miarę ciekawie opowiedzieć. I pójdziemy sobie według takiego schematu. Na wszelki wypadek zerkniemy na przegląd technologii AI, żeby tego nie kojarzyć tylko z czatem GPT i podobnymi, tylko żebyśmy zobaczyli, że tych możliwości jest tam znacznie więcej. O tych możliwościach jako przykładach, inspiracjach sobie tutaj też powiemy. Większość z nich, jak nie wszystkie nawet, to są inspiracje z tego, co rzeczywiście robimy, czy robiliśmy, czy przymierzaliśmy się do takich projektów. Podpowiem, jak wybrać organizacyjnie, jak się przygotować do projektów AI, czyli jak sprawić, by nasza organizacja była AI-centric. Pokażę pewnie też jakieś demo, mam nadzieję, że wystarczy czasu na takie krótkie demo w modelu RAG. Oczywiście też powiem, co to jest RAG, bo myślę, że nie wszyscy będą wiedzieć. I pewnie chwila refleksji na koniec, jakieś podsumowanie. Jakbyśmy zerknęli na przegląd technologii AI, to jakaś generatywna sztuczna inteligencja czy przetwarzanie języka, no to to jest tylko jeden naprawdę wielu technologii, które sztuczna inteligencja oferuje i to są naprawdę różne modele językowe i gdybyśmy sobie tak do takich sześciu, siedmiu najważniejszych sobie to skrócili, no to mamy naszą generatywną sztuczną inteligencję, Gen AI, ale mamy przecież też predykcję, optymalizację, czyli modele nauczone na historycznych danych i nam robią predykcję i pewnej przyszłości na podstawie tego, co się działo wcześniej. Mamy wizję komputerową, computer vision, czyli przetwarzanie obrazu, wideo czy zdjęć statycznych. To są zupełnie inne modele niż te trenowane na języku. No i właśnie mamy to przetwarzanie języka naturalnego, czy też Natural Language Processing, czy Large Language Models, modele LLM, czyli to jest ta część, której efekt widzimy w aplikacjach typu Gemini albo ChatGPT. Mamy też nieco przyszłość, ale to też jest sztuczna inteligencja, czyli robotyka, to jest sztuczna inteligencja fizyczna. Myślę, że to jest jeszcze główny rozwój tego jest przed nami. Sensory IoT, no i agenci, którzy łączą wiele z tych technologii w jeden system, w jeden workflow. Myślę, że to można też zakwalifikować jako jedna z technologii AI. Zacznijmy od pewnego poszukania inspiracji czy pomysłów, bo myślę, że to nam się przyda, bo potem zobaczymy sobie, jak rozrysuję taki proces, jak może wyglądać organizacja, która działa w oparciu, która realizuje projekty w oparciu o sztuczną inteligencję, jak do tych projektów podejść, no to zobaczymy, że generowanie pomysłów jest tak naprawdę już na samym początku bardzo ważne. Stąd na początek warto się zainspirować czymś, co może już działa, istnieje. Mam tu takie dwa takie slajdy, które tam rzucają kilka ciekawych haseł. W ramach Computer Vision, czyli sztucznej inteligencji pracującej na obrazie, no to mamy na przykład tak, szpitalną diagnostykę i analizę tego, co widzimy na obrazach, na prześwietleniach na RTG, ale równie dobrze, bo też się z czymś takim spotkaliśmy, to mogą być obrazy z prześwietleń, na przykład spoiny przy montażu, przy spawaniu elementów metalowych i jeżeli to jest jakiś ważny element samochodu, na przykład jakaś belka, która podlega reklamacji, odpowiada za życie, no to często gromadzone są obrazy, które dokumentują jakość tej spoiny. Ludzie badają to dzisiaj. Spokojnie możemy to nauczyć odpowiedni model reagowania na ewentualne defekty i będziemy mieli automat, który będzie nam te takie rzeczy przeglądał. Mamy możliwość budowania agentów takich typu chatboty, asystentów, może bardziej. To są asystenci, którzy wspomagają pracę człowieka. Mam tutaj taki przykład, w sumie to z własnego nawet podwórka, w modelu RAG, o którym będzie dalej, mam zbudowany takiego asystenta, w którym mam wrzucone cenniki Dokumentację z zasadami licencjonowania pewnych produktów do kopii zapasowej, plus dokumentacja techniczna opisująca szczegółowo możliwości. To są setki stron tej dokumentacji technicznej, plus dosyć takie czasami trudne w interpretacji wytyczne licencyjne. Jeżeli ja wrzucę takiemu asystentowi wymagania projektu czy wymagania naszego klienta w środowisku, jak wygląda i teraz jak chciałbym je ochronić, no to w parę sekund dostaję wstępną już kalkulację potrzebnych licencji, wstępny koszt oraz jakiś zarys architektury, od czego powinienem zacząć. Nie żebym tego sam nie wymyślił, ale chodzi o to, że zajmuje mi to parę sekund i już to mam. To nawet może być na szybko na spotkaniu. Efektywność pracy na pewno wzrasta. Spotkaliśmy się też z sytuacją, gdzie może być pewne procesy czy pewne zlecenia mogą być dla nas nieoptymalne, to znaczy dowiadujemy się o tym po fakcie, bo na początku to mogło wyglądać ciekawie, ale na przykład zlecenie logistyczne może okazać się nierentowne już po fakcie. Model możemy nauczyć, żeby wspomagał osobę, która takiego logistyka, która te zlecenia przyjmuje, że jak podamy mu te parametry tego zlecenia, no to on nam oceni na podstawie historycznej wiedzy z naszej organizacji, czy to zgłoszenie, czy to zlecenie transportu ma szansę być dla nas rentowne, czy na przykład jest tutaj jakieś duże zagrożenie, że to będzie zlecenie stratą, czyli tu nawet mówimy o konkretnych korzyściach wręcz finansowych, nie tylko organizacyjnych. Jakieś takie optymalizacje procesów administracyjnych, zarządzanie harmonogramami, środkami trwałymi, to sobie możemy wyobrazić, że takie rzeczy można zbudować, to też będzie pewnie forma asystenta. To też jest ważne, żebyśmy nie myśleli, że AI tutaj nam jakoś zastępuje bardzo ludzi, bo to jest raczej wspomaganie tego, co już ludzie robią, żeby było efektywniej, szybciej, mniej męcząco, żeby te procesy łatwiej nam się w firmie realizowały. Wsparcie specjalisty IT to też jest ciekawy pomysł, bo mam też tutaj kolegów w dziale, którzy nakarmili sztuczną inteligencję opasłymi tomiskami dokumentacji technicznej w języku angielskim. Niektóra dokumentacja jest pisana w dosyć taki nieprzyjemny sposób, bo jest rozrzucona po wielu dokumentach tematycznych. W jednym jest bezpieczeństwo, w drugim jakieś tam reguły sieciowe, w innym mogą być jakieś tam funkcjonalne nowości w poszczególnych wersjach, ale często trzeba skorzystać z tego wszystkiego naraz. No i jeżeli system AI jest nakarmiony takimi dokumentami, no to w prosty sposób, w języku polskim nawet, można wygenerować sobie procedury pewnych czynności technicznych dla inżyniera. Również on by to wymyślił, on wiele rzeczy ma w głowie, ale jeżeli chce być precyzyjny, no to musi to wszystko przejrzeć. Taki asystent mu w tym bardzo pomaga, ale no trzeba go najpierw nakarmić wiedzą. To zazwyczaj taki ogólnie dostępny chat GPT w internecie takiej dokumentacji nie wygeneruje. Zresztą zobaczymy na labie, który pokażę. Tego nie będę omawiał, to jest taki obrazek kolorowy, ale jak wystarczy czasu na koniec, to wrócę do tego.
I bo boję się, że tutaj bym się za długo rozgadał o tym mózgu. Zobaczmy, jak wybrać projekt AI. Załóżmy, że mamy już jakieś pomysły, inspiracje, ale żeby zacząć wybierać ten projekt AI do realizacji, to najpierw sama organizacja musi być na to gotowa. To znaczy musimy być organizacją, możemy to nazwać sobie AI-centric, czyli najważniejsze do budowania wszelakich aplikacji, które będą w sobie zawierały elementy sztucznej inteligencji, no to są dane, które posłużyły do nauczenia tej sztucznej inteligencji wiedzy tej, którą mamy w organizacji, którą potrzebujemy tam wrzucić, uzupełnić, bo taki generyczny LLM ściągnięty z internetu, no może tej wiedzy nie mieć, albo ten, który już jest w chmurze, może tej wiedzy, myślę, że na pewno nie ma. Więc ten model będzie tak mądry, jak dane, które do niego wrzucimy, czyli to mówi się na to garbage in, garbage out, więc jeżeli tych danych nie będziemy odpowiednio pielęgnować, przechowywać, to są procesy data governance, data management, no to nawet jeżeli w przyszłości wymyślimy jakiś genialny pomysł, no to okaże się w tej przyszłości, że nie mamy danych, które by posłużyły do jego dotrenowania, a jak się dowiemy później chociażby na tym, jak poznamy architekturę RAG, no to przy takich prostszych projektach to nawet jest dość proste, ale jak nie ma danych, no to nawet prosty projekt może być niemożliwy do zrealizowania. Stąd warto zbierać te dane, nawet jeśli dzisiaj jeszcze nie mamy pomysłu, co z nimi zrobić. Powinien być pomysł na zespół AI, albo wręcz już ten zespół powinien zacząć być powołany. Zawsze myślmy o bezpieczeństwie i etyce, bo nie zawsze możemy przetwarzać wszystkie obrazy, tam mogą być jakieś osoby postronne, tam może być dostęp do danych osób niepowołanych. Wytrenujemy model na jakichś danych finansowych, no to lepiej, żeby on nie był ogólnodostępny, bo osoby niepowołane mogą w odpowiedzi dostać takie rzeczy, których normalnie dostępu by nie mieli. Więc takie rzeczy warto brać pod uwagę w organizacji. I teraz, jak już organizację mamy gotową, no to istnieje taki pewien modelowy proces, jak podejść do projektu AI. On wygląda tak, nie będziemy sobie omawiać wszystkich kroków, bo to nie wystarczy czasu, ale kilka takich charakterystycznych, które są charakterystyczne dla projektów AI, no to oczywiście tutaj sobie o tym opowiemy. I zacznijmy od tej generacji pomysłów. Bo tak jak mówiłem, te inspiracje warto sobie gdzieś tam czerpać. Ja tam kilka podpowiedziałem, tego jest oczywiście nieskończenie więcej. Warto być autentycznie żywo zainteresowanym tak, tym, co się dzieje obecnie na rynku, bo tam co chwilę gdzieś słyszymy, która organizacja jakie efekty uzyskuje dzięki wdrożeniu, dzięki wzbogaceniu swoich procesów o jakieś elementy sztucznej inteligencji.